Witam wszystkich po świątecznej przerwie. Byłem na zakupach. Wracamy dzisiaj do tematu. Będziemy robić kiełbasy. Za chwilę Wam pokażę, co zostało kupione i jaką kiełbasę dzisiaj zrobimy. Przepis znaleziony w książce. Dość taki interesujący. Będzie to kiełbasa z dodatkiem wołowiny, ale do rzeczy za chwilę Wam pokażę co i jak. Muszę się najpierw rozebrać. Jest książka, jest i przepis. Przepis na kiełbasę wojskową. Podobną kiełbasę jedli żołnierze w Polsce w latach 50. ubiegłego wieku. Polecam. Więc to jest taka polecajka, więc tą polecajkę zaraz wykonamy i zobaczymy, jaka jest w smaku. A do tego przepisu będziemy potrzebować mięso wołowe nieścięgniste. Do tego będzie też potrzebne mięso wieprzowe, szynka lub łopatka. Ja mam tutaj szynkę. Potrzebujemy też kawałek boczku lub karkówki. Ja mam boczek. No i słonina wieprzowa. Ja się nad tą słoniną, mam tu taki plasterek cienkiej słoniny, natomiast ja się nad nią zastanawiam, bo może ją pominę. Z racji tego, że mam boczek zamiast karkówki, boczek jednak ma więcej tłustego, więc może dlatego też pominę tą słoninę. Mięsa idą do przepłukania, muszę je też przejrzeć, a przede wszystkim boczek, czy nie ma tam jakichś pozostałości, ziober, ale jest skóra, skórę wytniemy. No i tak jak wspomniałem, zacząłem od boczku, więc wykrawamy skórę. Zioberko też tam jakieś malutkie jedno było, więc też wyciąłem. Skóra oczywiście, jak zwykle w moim przypadku, do czegoś później się przydaje, czy na wywar, czy ewentualnie do innych wyrobów jak konserwy. Ja skórki zawsze lubię dodać. Skórki możemy sobie zamrozić. Teraz ja sobie to wszystko pokroję na mniejsze kawałki. Oczywiście przy każdym jednym kawałku sprawdzam, czy tam gdzieś jeszcze nie natrafiam na jakąś chrząstkę, bo może się jeszcze zdarzyć, trafić. Także co? No zrobię sobie boczek, następnie zajmę się szynką. Zresztą za chwileczkę też Wam i pokażę.
A co robimy z szynką? Tutaj już widzę kawałeczek kostki, więc odkrójmy to. Gdzieś coś tam nóż złapał i odkroił. Oczywiście musimy to wszystko sobie wymacać i zobaczyć, jak ta szynka wygląda. Jest tutaj taka błona, która jest zaraz przy kości. To sobie też odkroimy. Taki kawałeczek to już zostaje, bo to mamy tłuste. Tutaj też nóż poleciał po kości. Czujemy. Jest to namacalne, jest takie mocno chropowate, więc to też wytniemy. A tak, no to co? No tłuszczyku nie będziemy odcinać, myślę. Chociaż nie, jest tutaj nadmiar. Gdzieniegdzie troszeczkę podkrawam. Dorzucę ten tłuszczyk do słoniny, jeżeli będziemy słoninę też skrawać. Nad tą słoniną, tak jak mówię, zastanawiam się, bo jednak tego tłuszczu w tej kiełbasie będzie. Ale co? No mamy chudą wołowinę, więc może to wszystko się zbalansuje. Zobaczymy. Po oczyszczeniu szynki, szynkę również kroimy sobie w mniejsze kawałki. Tak jak boczek. Muszę sobie lekko podostrzyć nóż, bo czuję, że już gorzej wchodzi w mięso. Powiem Wam, że nienawidzę mieć tępy nóż. No ale ktoś mi tam zaproponował ostrzałkę, czy osełkę, ostrzałkę. Ostrzałkę, bo to ma być chyba mechaniczna, do noży, więc myślę, że zawsze będzie tutaj stała na boczku i będę mógł taki nóż przeciągnąć, żeby mieć cały czas ostry. Teraz mamy kawałek wołowego. Z wołowego nic nie wycinamy. O, tego się możemy ewentualnie jeszcze tylko pozbyć i tutaj jeszcze taki kawalątek. A tak to całość też tniemy w mniejsze kawałki. Dobra, pozbyłem się. A jakie to wołowe jest? To jest kawałek łopatki. Powiem Wam, że będę się dzisiaj trzymał mocno przepisu. Mam tu odważony odpowiedni kawałek do tej ilości mięsa, tej słoniny. Zobaczcie, to jest słonina w naszych czasach. A powiem Wam, że chciałbym kupić taki gruby kawał słoniny lub sadła i zrobić sobie taki wędzony. No ale cóż, co się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Więc skoro trzymamy się przepisu, pokroimy to w mniejsze kawałki.
I co dalej? Klasyfikacja zrobiona i ja tutaj będę cytował teraz książkę, tak jak piszą. Mięso po klasyfikacji kroimy w kostkę i peklujemy na sucho 48 godzin w temperaturze 6 stopni. Każdą klasę mięsa peklujemy osobno. Słoninę tylko solimy, czyli słoninę nie peklujemy, zasypujemy ją zwykłą solą, solą kamienną lub inną solą. Nie wiem, może niektórzy lubią kłodawską, jak im tam zgrzyta w zębach. Odważamy potrzebną ilość peklosoli i soli, dokładnie nacieramy mięso i odstawiamy w chłodne miejsce. Po tym czasie surowiec powinniśmy odpowiednio rozdrobnić, czyli zmielić. Sól, peklosól mam odważoną, więc sypiemy troszkę tu, troszkę tu, troszkę tu. A do słoniny sypiemy zwykłą sól. Ja oczywiście z tą kłodawską żartowałem. Oczywiście tutaj możecie użyć kamiennej lub morskiej. Natomiast odpuśćcie sobie kłodawską. Teraz to wszystko sobie wyrobimy i spotykamy się za 48 godzin. Witam, witam ponownie. Minęło 48 godzin. Mięso mamy zapeklowane i teraz Wam będę cytował dalszą treść książki przepisu. Zapeklowane mięso wieprzowe oraz słoninę rozdrabniamy na sitku 8 mm, a mięso wołowe na sitku 3 mm i kutrujemy z dodatkiem zimnej wody lub lodu z ilością do 20% masy kutrowanej. Ja nie wiem, czy dla Was takie cytowanie książki jest jasne. Jeżeli nie jest jasne, piszcie w komentarzach. Będę to robił w taki bardziej dokładniejszy, przejrzysty dla Was sposób. Lecimy dalej. Podczas kutrowania dodajemy wszystkie przyprawy. Jeżeli nie mamy kutra, to możemy użyć blendera lub przepuścić mięso 3 razy przez sitko 3 mm. Ja uważam, że 3 razy przez sitko 3 mm to jest przesada. Tak naprawdę zobaczymy, jak to będzie wyglądało po oczku 3 mm i zdecydujemy zaraz tu razem, czy będziemy to przepuszczać przez maszynkę jeszcze raz, czy też będziemy używać blendera.
Ja maszynkę przygotowałem. Oczko mam 2,7 mm, czyli niecałe 3. No i co? Przepuścimy w pierwszej kolejności mięso wołowe. Kochani, taka ważna informacja, o której nikt nie mówi. Jeżeli używacie tego typu rękawiczek do wyrobów mięsnych, pamiętajcie, aby taką rękę z rękawiczką wsadzić pod wodę, aby przepłukać z tego talku. Nikt tego nie robi, nikt o tym nie mówi, ale jest to bardzo ważne. Także co, kochani, zaczynamy mielić. Mamy zmielone. To, co widać na wierzchu, oprócz wołowego, to jest ta składowa tłusta powycinana z szynki. Też i na początku mielenia pokazałem Wam na ręce czosnek, ponieważ do tego mielenia dodałem czosnek. I powiem Wam, że ja to tak zostawię. Ja nie będę tego ani kutrował, ani nie będę mielił tego 3 razy, bo po co aż 3 razy? Powiem Wam tak, słonina, boczek, jak i szynka w przepisie jest mielona na oczku 8 mm. Powiem Wam, że odnośnie słoniny ja ją przepuszczę na oczku 5 lub 6 mm, natomiast boczek i szynkę zmielę tak, jak jest w przepisie, czyli 8 mm. Więc zmieniamy teraz oczko. No i co? Powiem Wam, chciałem lepiej, ale się nie udało. Przypomniałem sobie, że jednak ja szósteczkę pożyczyłem, jeszcze mi nie oddali. Za chwilę zadzwonię też i upomnę się o nią. Natomiast mam tutaj oczko numer, powiem Wam, że sprawdzałem przed chwileczką i nawet 8 mm ono nie ma. Ono ma takie 7, 7,2 bym powiedział. No i cóż, no jednak przepuścimy całość na tym oczku. Więc kochani, załączamy sprzęt. Nie mogę trafić na... I podstawiamy michę i mielimy całość. Mamy wszystko zmielone. Te wszystkie składowe mięs zmielone. Przesypujemy do jednej dużej miski. Wsypujemy czarny pieprz i to dokładnie wyrobimy z dodatkiem wody.
W trzecim punkcie, cytuję, mamy tutaj, że mięso musimy dokładnie wyrobić, aż zacznie się dobrze kleić. To wiemy. No i w tym trzecim punkcie jest jeszcze napisane, że po wyrobieniu nadziewamy jelita. Jelita tutaj są wyznaczone w przepisie 36 mm. Ja nie wiem, jakie mi zostały. Zaraz też zobaczę i takie, jakie będę miał, w takie nadziejemy. Wyrabiamy. No, dzięki tej wołowinie to fajnie się wszystko łączy. Zapewne będzie to ładnie też wyglądało w jelicie. Te oczka tego chudego i tłustego. Już widać, że to będzie miało fajny efekt. Natomiast co do smaku, no to oczywiście przekonamy się, gdy już kiełbasa będzie gotowa. W przepisie odnośnie czarnego pieprzu nie pisało, czy ma być mielony, czy też pieprz w postaci gryz. Ja jednak jestem zwolennikiem grubego pieprzu. Taki miałem. Też Wam zaraz pokażę w torebkach, jak te przyprawy, jak ten pieprz wygląda. I takie właśnie dosypałem do tej kiełbasy. No i powiem Wam, że mimo tej minimalnej ilości przypraw, ponieważ wagowo tych przypraw mamy nie za dużo, ja osobiście od siebie dałbym więcej, jak i czosnku, tak i pieprzu. No i zauważmy, że mamy tu tylko czosnek i pieprz, nic więcej. A powiem Wam, że bardzo ładnie to pachnie. Przypraw dodałem takich jak, no to wiecie, peklosól, no i pieprz czarny gryz. To jest pieprz od firmy Jelux Polska. Oczywiście możecie taki pieprz nabyć przez sklep internetowy z kodem rabatowym Darek10, przez co będziecie mieli 10% taniej. Jelita, kochani, jelita również są do nabycia w sklepie Jelux Polska. Ja jeszcze znalazłem resztkę jelit FI 28/30 i w takie jelita nabijemy. No i słuchajcie, kiełbachy mamy nadziane, tak one ładnie wyglądają. Ładnie widać prześwity tłustego, jak i chudego. Wydawałoby mi się z początku, że tego tłustego będzie nadmiar. Natomiast przy wyrabianiu to wszystko ładnie się połączyło. No i wygląda to efektownie. Skoro wygląda to efektownie teraz, to po wędzeniu tym bardziej.
Może zacytuję czwarty punkt książki przepisu. Kiełbasy wieszamy w chłodnym miejscu na noc i osadzamy. Jeżeli nie posiadamy takiego pomieszczenia, wieszamy je w miejscu niechłodzonym na 2 do 3 godzin. Więc tłumacząc na język polski, kochani, wieszamy taką kiełbasę w domu, w kuchni. Następnie idzie do wędzarni. No i w wędzarni jeszcze dodatkowo pod wpływem wentylatora i termoobiegu podłączoną grzałką. Ja sobie to jeszcze dodatkowo obsuszam. Kiełbasę według przepisu wieszamy w niedużych zwojach. Ja tutaj zrobiłem właśnie takie nieduże zwoje. W wędzarni jeszcze nie będę wygrzewał, dlatego że jest czas. Natomiast kiełbasa niech sobie powisi. Kiełbasę obsuszałem w domu, następnie przeniosłem do wędzarni. Jest spuszczona grzałka, wentylator, termoobieg. No i jeszcze sekunda, ale już jest dobrze. Jeszcze chwila. Będziemy sypać zrębkę i będziemy wędzić do ładnego koloru. Zrębka oczywiście bukowo-olchowa, ponieważ w przepisie nie mamy podanej jakiej. No i czas wędzenia do wypalenia się takiego generatora dymu. Jeżeli go napełnię całego, to jest tak w granicach 3 godzin. Natomiast nie będę napełniał całego, bo jak mam dobrze podsuszoną kiełbasę, to jelito jest suche, wystarczy 2 godziny wędzenia i kolor jest naprawdę piękny. Jelito suchutkie, czas start. Jak zrobiłem, tak wiecie, ponieważ wszystko Wam na bieżąco pokazuję, natomiast przeczytam Wam, co mówi książka. To jest pozycja numer 5, a tu piszą tak. Wędzarnię rozgrzewamy do 50 stopni, wieszamy kiełbasy tak, aby się nie stykały, osuszamy je przy dużym ruchu powietrza i małej ilości dymu, aż ich powierzchnia będzie sucha. Pozycja numer 6, piszą nam tak. Kiełbasę wędzimy 4-5 godzin w temperaturze do 50 stopni do uzyskania brązowej barwy. Podnosimy temperaturę wędzarni do 80-90 i pieczymy kiełbasy do osiągnięcia wewnątrz wyrobu 70 do 72 stopni. Następnie schładzamy je w temperaturze poniżej 18 stopni w chłodnym pomieszczeniu.
Natomiast ja sobie pozwoliłem zrobić troszeczkę po swojemu, jak to też widzicie, no i śledźcie, jak to będzie wyglądało dalej. Na przedstawionym obrazku te kiełbasy wyglądają tak. Jest tutaj w jelicie naturalnym, a tu jest w osłonce białkowej. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Też przyglądam się, jak wygląda w przekroju. Zobaczymy, czy nam wyjdzie to samo. Zobaczmy, co tu się dzieje, ponieważ generator dymu się wypalił. Jest jeszcze tam resztka, więc troszeczkę jeszcze coś tam dymi, ale kiełbacha wygląda naprawdę bardzo ładnie, wręcz rewelacyjnie. Teraz tą kiełbasę według przepisu będziemy dopiekać, więc podkręcimy teraz temperaturę do 90 stopni i gdy uzyskamy temperaturę 70 stopni wewnątrz kiełbasy, zostawimy ją tak do jutra w wędzarni, ponieważ jest jeszcze chłodno, chłodne wieczory, więc śmiało do następnego dnia ona może zostać w tej wędzarni. Zobaczmy, co tu się dzieje, ponieważ kiełbasa już osiągnęła temperaturę wewnątrz 70 stopni, więc co, wyłączamy grzałkę i tak zostawię kiełbasę do następnego dnia. Jutro zajrzymy do niej, zobaczymy, jak wygląda. Ale powiem Wam, wygląda pięknie. Bardzo ładnie uwędzona. Zobaczmy do kiełbasy. Mamy kolejny dzień. Ona się wychłodziła. Akurat w nocy była temperatura w granicach 5 stopni, więc jest jak z lodówki. Ładnie pomarszczona, pięknie wygląda. Zabieramy do domu. Przy okazji, jeżeli jesteś nowy, nie zasubskrybowałeś mojego kanału, nie wcisnąłeś dzwoneczka, to masz okazję to zrobić, ponieważ gdy wciśniesz dzwoneczek, dzwoneczek przypomni Ci o kolejnym moim filmiku. Zapraszam również na grupę, grupa na Facebooku, Kuchnia Staropolska, wyroby mięsne. Znajdziecie mnie również na TikToku. No i przede wszystkim zapraszam do oglądania moich filmików na kanale YouTube. Oczywiście znajdzie każdy coś ciekawego dla siebie. Tych filmików jest bardzo dużo. Są wędliny również dla tych, którzy nie mają sprzętu typu wędzarnia. Więc takie wędliny, kiełbasy możemy robić przy pomocy piekarnika. Możemy też i parzyć. Napatrzyć nie mogę na tą kiełbasę, tak wygląda ładnie. Przekrawamy, zobaczymy, jak wygląda i jak smakuje. Jestem ciekaw. Ho, ho. Już musiałem popróbować, nie wytrzymałem. Tak wygląda w przekroju. Wygląda tak na zdjęciu. Oprócz chyba wędzenia, to moje wędzenie ładniejsze. Natomiast struktura kiełbasy jest bardzo ładna. Ładnie weszły te kawałki tłustego i chudego.
A co do smaku, jestem naprawdę mile zaskoczony. Nie spodziewałem się. Powiem Wam tak, jestem bardzo, bardzo miło zaskoczony. Ojej. Bardzo smaczna, idealnie dobrana ilość wołowiny do wieprzowiny. Tak naprawdę z początku myślałem, mówię, ta słonina nie będzie potrzebna. Jak najbardziej jest potrzebna w tej kiełbasie. Powiem Wam, że wrzucę z tej książki następny przepis, bo przy pierwszym przepisie z tej książki nie zawiodłem się. Ciekaw jestem jeszcze historii tego przepisu, bo jest to kiełbasa wojskowa. Czy faktycznie tak było? Czy ten przepis sięga właśnie tych lat 50. Ale jest smaczna, naprawdę jest smaczna. Szacun dla autora. Dzięki, kochani, że byliście ze mną i do następnego. Cześć.